Miła odmiana. Dzisiaj porozmawiamy o gadżecie elektronicznym, o smartbandzie dla tych osób, które niczego nikomu nie muszą udowadniać, no chyba że sobie. Hej, z tej strony Grzesiek z OffTech.pl i dzisiaj porozmawiamy sobie o, tak, Bandzie 10 od Huawei'a. Jest to sprzęt, jak już pewnie widzieliście na miniaturce, który moim zdaniem wygląda obłędnie, zwłaszcza na swoją klasę cenową, bo owszem, to jest ciągle smartband, ale zobaczcie, to urządzenie nie dość, że jest wykonane z dobrej jakości materiałów, nie dość, że miało pomysł na siebie, nie dość, że ta ramka, którą tutaj widzicie, to jest aluminium. Ono kosztuje mniej niż 250 zł i tak to powinno wyglądać i Huawei właśnie z perspektywy tego giganta rynku pokazuje, że w pewnych cenach można już mieć bardzo, ale to bardzo dużo, bo pal licho, że ten zegarek, a właściwie ta opaska jest odporna na wiele czynników. Można nie pływać, tak, znajdziemy tutaj pływanie, jest wodoodporna, więc hulaj dusza, baseny są wasze. Ale to nie wszystko, bo ta opaska jest skoncentrowana na tym, żeby sprawdzać, jak my właściwie funkcjonujemy. Co to oznacza? I sportowcy znajdą coś dla siebie, ale też i te osoby, które chcą monitorować to, jak są wypoczęte, jak wygląda ich regeneracja, jak wyglądają ich treningi, zrobić taki całościowy, taką analizę, która pokaże, kiedy będzie dobry dzień na trening, kiedy będzie lepszy dzień na wypoczynek, jak my właściwie śpimy, co można by było zmienić. To małe urządzenie pozwala na wiele. I moim zdaniem jest to sprzęt dla tych osób, które nikomu niczego nie muszą udowadniać. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli chcesz wydać niewiele pieniędzy i cieszyć się sensowną analityką i takim asystentem zdrowotnym, to Band 10 to potrafi. Aczkolwiek na ręku nie będzie wyglądał tak jak ten T-Rex trójka na przykład, bo to jest rzecz smukła, niewielka, leciutka i lepiej będzie prezentowała się na nadgarstku damskim niż męskim, powiedzmy to sobie wprost. Ale jeżeli masz to gdzieś, to w zasadzie trudno szukać konkurencji. Zaczynamy od budowy, od designu, bo moim zdaniem, zobaczcie, ten zegarek po prostu jest bardzo elegancki, wysmakowany, jest ładny i on wygląda tak, jak powinien wyglądać. Nawet te ramki wokół AMOLEDa są tutaj naprawdę niewielkie, a całość jest genialnie spasowana, stanowi w zasadzie taki monolit i mega mi się podoba pasek, bo pasek, zobaczcie, nie dość, że jest elegancki i ładny, on jest z niezwykle takiego przyjemnego materiału i to mi się podoba, że on nie uczula, nie podrażnia, nie czuć go na ręku. Jest dziurkowany po całej powierzchni, więc nie musimy też tą potliwością, zwłaszcza podczas treningów, się męczyć. No i mega podoba mi się zapinanie, bo zobaczcie, to nie jest coś, co Bandy od konkurencji mają, czyli takie zapięcie, gdzie pasek musimy wsuwać pod spód, czyli mamy tak, klamrę, a do tego tutaj jest coś, co znają posiadacze innych smartbandów, czyli taka blokadka, która nam trzyma całość, że tak powiem, w kupie. Oczywiście w tej półce cenowej trudno byłoby liczyć na ładowarkę, nie taką magnetyczną pinową, tylko na taką bezprzewodową, więc mamy tradycyjne piny, zobaczcie, ale one się trzymają dobrze, ta ładowarka nam nie odpada. I jeżeli chodzi o ten sposób ładowania, no trudno się tu do czegoś czepić w tej półce cenowej. Bateria, pamiętajcie o tym, bo Huawei mówi, że jeżeli włączymy wszystkie opcje oszczędzania energii na maksa do 2 tygodni. Takie tradycyjne to jest około tygodnia, ale tak jak ja włączyłem wszystkie pomiary, sporo używałem tej opaski, miałem Always on Display cały czas aktywowany, no to okazywało się, że wtedy ten czas pracy spadał do 5 dni. Więc tydzień jest nierealny, jeżeli wydusimy z niej wszystko to, co potrafi. Czas na specyfikację i możliwości. Zacznę od tego, co irytowało mnie najbardziej, bo w kilku polskich testach znalazłem informację, że ta opaska waży, uwaga, 14-15 gramów. To jest nieprawda, bo tyle waży sama pastylka bez paska. Miejcie to na uwadze. Ekran, czyli coś, co to urządzenie wyróżnia i nie tylko tej generacji. 1,47 cala, oczywiście AMOLED, 194 na 368 pikseli, PPI 282. Koperta. I tutaj uważajcie na kolorki, tak, biały, zielony, niebieski, fioletowy, obudowa ze stopu aluminium, czarny i różowy, obudowa wzmacniana materiałami polimerowymi. Paski do wyboru mamy też czarny, biały, zielony, niebieski, fioletowy i różowy. Jest czym wybierać. Jeżeli chodzi o czujniki, 9-osiowy czujnik IMU, czujnik akcelerometru, żyroskometr, czujnik magnetometru. Mamy optyczny czujnik tętna i czujnik światła otoczenia. A skoro już jesteśmy przy świetle, to muszę wspomnieć, że na oficjalnej stronie producenta nie znalazłem żadnej informacji na temat maksymalnej jasności tego wyświetlacza, więc zwyczajnie jej nie podam. Co to urządzenie potrafi? No cóż, producent zachwala, że mamy tutaj pełną analizę snu. Co to oznacza? To znaczy, że mamy średnią zmienność rytmu zatokowego HRV, co pozwala monitorować lepiej nasze zmęczenie. Mamy tutaj szybkie ładowanie. Szybkie ładowanie to 45 minut i urządzenie naładowane jest do pełna. Urządzenie pozwoli nam lepiej przygotować się do snu, ale też urządzenie pozwala nam zanalizować to, ile sił mamy na dzisiejszy dzień, dzięki czemu możemy na przykład przełożyć trening albo wręcz przeciwnie, bardziej dowalić sobie na przykład na siłowni. Nie zabrakło tutaj pomiarów tętna i natlenienia, ani zarządzania stresem. Ponad 100 trybów treningowych na pokładzie, dokładne dane dotyczące pływania i tutaj uwaga, producent zachwala, że 95% gwarantowanej dokładności dla pływaków. Taka mała ciekawostka, ale pewnie niektórych zainteresuje.
Nie możemy odbierać połączeń, możemy je odrzucać, możemy odczytywać powiadomienia, ale nie całe i bez zdjęć oczywiście. Możemy sobie odnaleźć nasz telefon sparowany z opaską. Jeżeli chodzi o narzędzia, mamy tutaj możliwość używania ekranu jako latarki, mamy minutnik, mamy sterowanie dźwiękiem, mamy zdalną migawkę, alarm, funkcję znajdź telefon, funkcję nie przeszkadzać, pogodynkę, stoper, fazy księżyca, wschody, zachody słońca, przesyłanie tętna do innych urządzeń, znajdź opaskę i możemy zahasłować sobie nasze urządzenie, żeby nikt nie odczytał danych, które tu agregujemy. Jak obsługujemy Banda 10? Bardzo prosto. Możemy albo obrócić nadgarstek i wtedy wyświetlacz nam się aktywuje, albo użyć tego przycisku i też go aktywujemy. Sama obsługa jest banalna i bardzo mi się podoba to, że jest pewien haczyk, który wymusza jeszcze większą prostotę. Ten haczyk to fakt, że nie możemy, zobaczcie, z prawa i z lewa dochodzić sobie, obracać menu tak w nieskończoność. Tylko jeżeli weźmiemy sobie tym gestem, ściągniemy główny ekran w stronę prawą, no to wtedy się okaże, że mamy tutaj pogodynkę, mamy sterowanie muzyką. Tak, sterowanie muzyką, ale pamiętajcie, tylko z naszego telefonu, tutaj nic nie wgramy. Dalej, ja sobie zrobię teraz wstecz i w drugą stronę. Teraz w lewo. Mamy pierwszy ekran. Na tym ekranie, jak widzicie, mamy takie główne skróty do naszych osiągnięć czasu dnia. Dalej mamy liczbę kroków, mamy tutaj podstawowe treningi. Dalej mamy analizę snu i analiza snu jest czymś, czego Huawei zawsze był dumny i mówiąc wprost słusznie, bo jest to urządzenie w tej klasie cenowej w zasadzie bezkonkurencyjne, no ale już Band 9 był bardzo, bardzo podobny. Zobaczcie, tych danych jest tutaj naprawdę sporo. Przechodzimy do kolejnego ekranu, mamy te pierścienie aktywności, które nas namawiają do tego, żebyśmy po prostu więcej się ruszali. Będą to kroki, będzie to pokonany dystans, magiczna cyfra. Będzie to w ruchu ilość, kiedy sobie chodziliśmy, będzie to ćwiczenie, będzie to na nogach czas stania. Tutaj możemy sobie edytować nasze cele i wymuszać, żebyśmy się ruszali bardziej, mniej i tak dalej. Zobaczcie, wybiorę sobie w ruchu, ile kalorii, podstawowe kwestie, ale to wszystko jest bardzo zgrabnie zgrupowane. Powiadomienia. Te powiadomienia tutaj, one się będą otwierały w ten sposób. Pamiętajcie, że nie możemy na nie odpowiadać i to jest bardzo ważna kwestia, no bo mamy jakieś powiadomienie, drzemka, zamknij. Od i wszystko. I tak naprawdę tutaj nie mogę podyktować tego powiadomienia, ani w żaden sposób wpisać go z klawiaturki ekranowej. No cóż, to nie jest ta półka cenowa. Główne menu aktywujemy tym przyciskiem i podoba mi się fakt, jak to wszystko jest sensownie zrobione. Mamy ćwiczenia, mamy rejestry ćwiczeń, status ćwiczeń, rejestr aktywności, sen, tętno, SPO2. Dalej jest stres, dalej są ćwiczenia oddechowe. I jeszcze dalej powiadomienia, muzyka, pogodynka, kalendarz, alarm, stoper, latarka, znajdź telefon i ustawienia. No i trzeba zacząć od tego, co nas najbardziej zainteresuje, czyli ćwiczenia.
W ćwiczeniach, zobaczcie, jest 100 treningów. Tak, możemy zmieniać ich kolejność, jak widzicie, możemy dodawać sobie nowe. Dodajemy, zaznaczając tutaj, ptaszkując i OK. I dzięki temu ta lista nasza tutaj się rozbuduje. I też pamiętajcie, że jeżeli tych treningów tutaj sporo dodacie, no to też i kolejność można edytować. Bardzo ważna rzecz, rejestr ćwiczeń, czyli co robiliśmy korzystając z tego zegarka, z tej opaski. Mamy teraz takie ostrzeżenia, ja je przeklikam. Trening siłowy, jak wygląda na zegarku, zobaczcie, czas, kalorie w ruchu, wykres tętna, tętno minimalne, maksymalne, strefy tętna, tutaj jest tętno regeneracji, tutaj jest obciążenie treningowe i regeneracja. No i jak widzicie, te dane będą zagregowane w takim podstawowym zakresie, ale moim zdaniem w zupełności to wystarczy. Oczywiście zmiana tarczy, wystarczy przytrzymać ekran, możemy edytować sobie te widgety. Ja tutaj tych tarcz nie wgrywałem zbyt wiele, jest tylko kilka, tak żebyście zobaczyli, jak one wyglądają. No moim zdaniem naprawdę będzie można dostosować ten zegarek do swoich preferencji i on może wyglądać po prostu dobrze. W aplikacji znajdziemy całą masę bezpłatnych tarcz i też płatnych. Czas na analitykę. No właśnie, bo pewnie pamiętacie, że w swoim czasie dziewiątką się zachwycałem. Tutaj mamy kolejną numerację tej serii, która wprowadziła smartbandy na taki wyższy poziom, razem łeb w łeb w sumie z tym drugim dalekowschodnim konkurentem. I muszę powiedzieć, że jestem dalej zadowolony z tego, jak urządzenie radzi sobie z pomiarami sportowymi przede wszystkim i tymi codziennymi, ale te sportowe. I to jest istotna kwestia. Dzisiaj nawet te tańsze opaski radzą sobie z pomiarem takiego zrównoważonego wysiłku. Tutaj mam na myśli jakieś delikatne bieganie, jakąś bieżnię, jakieś robitreki, czyli coś, co nie powoduje takich gwałtownych zmian tętna. Ale kiedy te gwałtowne zmiany tętna się pojawiają, pojawiają się też problemy. No właśnie. I wtedy nawet urządzenia wielokrotnie droższe potrafią się wykładać. Czy Band 10 się wykłada? No absolutnie nie, aczkolwiek znalazłem trening, gdzie ta różnica była większa. I zacznę od tego, gdzie ta różnica była większa. Po jednej stronie widzicie teraz Polar H10, po drugiej stronie Huawei Band 10 i widać, że rozminęło nam się tętno. To tętno, które jest chwilowe, maksymalne, rozminęło się znacząco. Natomiast taki zwyczajowy trening to jest taki, jak teraz tutaj widzicie i te rozbieżności są o wiele mniejsze, ale na ogół jest bardzo dobrze. I tak samo jest z analityką ruchu codziennego, tak samo jest z analityką snu. Ta jest bezbłędna i też jeżeli chodzi o zarówno przebudzenia, jak i te fazy snu, jak i wypoczęcie, jak i HRV, to wszystko jest monitorowane tak, jak robią to dużo droższe zegarki. Bo przez ten czas, kiedy testowałem Banda 10, na drugim nadgarstku miałem na przykład Garmina niedawno goszczącego na kanale. Tak. I tutaj różnica ceny nie powodowała różnic w pomiarach, przede wszystkim analityki snu.
Band 10 w zasadzie nie pozostawia mi wyboru, bo jestem przekonany, że to jest opaska, która potrafi wiele, która jest bardzo sensownie zbudowana i zaprojektowana, która, jeżeli chodzi o takie wrażenia z noszenia, to był chyba rym, no, sprawia, że czujemy, że to nie jest urządzenie tanie po prostu, tak, że ono nas nie oczula, że ono jest dobrze wykonane, że czujemy, że to jest aluminium, a nie tworzywo sztuczne. Mi się to podoba. Podoba mi się ekran, bo AMOLED Huawei nas do tego przyzwyczaił. Jest po prostu bardzo wysokiej jakości. Jeżeli chodzi o czytelność informacji, tego co widzimy na ekranie, na to będą powiadomienia. Jest bardzo dobrze. Podoba mi się odświeżanie w 60 Hz, podobają mi się głębie kolorów, podoba mi się czernie, podoba mi się automatyka podświetlenia. To wszystko jest bardzo solidne i takie, że gdzieś zapominamy, że to jest po prostu tani sprzęt. I jeszcze inne rzeczy powodują, że będziemy zapominali o tym, że to jest tak tanie urządzenie. Przede wszystkim jakość pomiarów, ilość sportów, analityka snu i naszej codziennej aktywności. No i jest to urządzenie, które w pewien sposób dla mnie jest synonimem smartbanda. Smartbanda, za którego po prostu nie trzeba przepłacać. I owszem, zaawansowani użytkownicy mogą być niezadowoleni, nie ma płatności, pamiętajcie, nie ma odpowiedzi na powiadomienia, nie ma aplikacji. To są te rzeczy, do których my już się zdążyliśmy przyzwyczaić, no ale za 2,5 stówy czy można ich wymagać w tej klasie sprzętów? Myślę, że jeszcze nie. Dzięki serdeczne za obejrzenie nagrania do końca. Jeżeli Wam się w czymkolwiek przydało, proszę o lajka, proszę o subskrypcję. I jeszcze jedna taka mała uwaga, sprzęt zostaje u mnie. Jeżeli macie jakieś pytanie, jeżeli chcecie, żeby coś sprawdzić, dajcie znać w komentarzu. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia.